Bóg jest światłem,
Dla tych, którzy myślą, chcieliby wybrać się na pielgrzymkę, warto kilka rzeczy powiedzieć, jeśli ktoś jeszcze w ogóle nie był. No jest to wiele dni w drodze i się idzie. Wszakże wysiłek fizyczny jest do pokonania, ale trzeba pamiętać, by mieć wygodne buty. One dobrze, gdy są luźne, rozchodzone. Dobrze mieć w plecaku czy w innym bagażu drugą parę na zmianę. Oprócz tego w takiej drodze jest wiele słońca, więc bez czapki, nakrycia głowy nie powinien pielgrzym ruszać. Bo jeśli tego nie ma, już się nieraz zdarzały udary słoneczne. W takim przygotowaniu pielgrzymkowym, w ekwipunku musi też być jakieś okrycie przeciwdeszczowe. Choć ja na to tak patrzę, nie było pielgrzymki, na której by nie było deszczu. Nawet wtedy, gdy świeciło słońce niesamowicie. Lecz te okrycia przeciwdeszczowe to niekoniecznie chronią przed wodą, nieraz bardziej przed chłodnym wiatrem, który wtedy się pojawia i to też jest istotne i ważne. W takich radach przygotowania do pielgrzymki dobrze zapamiętać sobie, by to, co pakuje się do bagażu, by poszczególne różne rzeczy pakować w woreczki, bo różne rzeczy mogą się na pielgrzymce zdarzyć. Już bywały raz, drugi czy trzeci, na przykład nagle, nieoczekiwanie burza się pojawiła, urwanie chmury i bagaże, które były wystawione, zamokła raz z nimi to wszystko, co było w środku. Więc warto pakować w woreczki.